26 kwietnia 1986 roku doszło do jednego z najtragiczniejszych wydarzeń w dziejach ludzkości. W pobliżu miasta Prypeć po niespełna dekadzie działania eksplodował reaktor numer 4 elektrowni jądrowej. Prawie 4 dekady później katastrofa w Czarnobylu nadal rzuca długi cień na jej ofiary i globalną społeczność, zmuszając ludzi do myślenia o trudnych realiach, jakie wtedy miały miejsce. W dzisiejszym odcinku przedstawimy najdziwniejsze rzeczy, jakie kiedykolwiek znaleziono w Czarnobylu. Czerwony Las. Łatwo zrozumieć, skąd wzięła się nazwa lasu położonego w samym środku czarnobylskiej strefy wykluczenia. Przeszedł on dramatyczną transformację po katastrofalnym wybuchu w 1986 roku. Drzewa przyjęły niebezpieczną ilość promieniowania, przez co przybrały dziwaczny, rudy odcień. Oprócz szkarłatnego koloru sosen, naukowcy zauważyli również, że promieniowanie miało duży wpływ na proces rozkładu. Badania wykazały, że materia roślinna, w tym ściółka i pnie drzew, rozkłada się znacznie wolniej niż w lasach nieskażonych. Wynika to z zahamowanej aktywności drobnoustrojów i grzybów, które są niezbędne do tego procesu. Naukowcy uważają, że sosny zachowają taki odcień jeszcze przez wiele lat. Zdeformowane zwierzęta hodowlane. W latach następujących po katastrofie na obszarze dotkniętym promieniowaniem przyszła na świat znaczna liczba zdeformowanych stworzeń gospodarskich. Tylko w 1990 roku zgłoszono około 400 zwierząt wykazujących szereg nieprawidłowości, w tym wady rozwojowe głowy i obecność dodatkowych kończyn. Mutacje DNA doprowadziły do nieprawidłowego wzrostu skutkującego deformacją kończyn i innych części ciała. Jeśli promieniowanie wpłynęło na kod genetyczny w komórkach rozrodczych, deformacje mogły zostać przekazane potomstwu, co prowadziło do wad wrodzonych. Zwierzęta żyjące w strefach wykluczenia przystosowały się do środowiska radioaktywnego. Co zaskakujące, pomimo promieniowania, niektóre gatunki rozwijały się prawidłowo. Naukowcy do dziś uważnie monitorują dziką przyrodę pod kątem kolejnych zmian.
Maski przeciwgazowe. Jedną z najpopularniejszych lokalizacji w Prypeci jest gimnazjum numer 3. W tym opuszczonym budynku można znaleźć mnóstwo porozrzucanych masek przeciwgazowych. Oglądanie tego przy jednoczesnym poznaniu historii Czarnobyla jest naprawdę druzgocące. Maski te początkowo były przechowywane w szkole w czasach zimnej wojny i miały na celu chronić dzieci przed atakami nuklearnymi, biologicznymi i chemicznymi. Szabrownicy w poszukiwaniu niewielkich ilości srebra w filtrach wyrzucili te relikty z magazynu, tworząc scenę, która wydaje się być wyciągnięta prosto z horroru. Szkoła, niegdyś tętniąca życiem i wypełniona dźwiękami dziecięcych głosów, teraz jest niemym świadkiem katastrofy. Żaby zmieniające kolor. Choć są maleńkie, jedną z rzeczy, które urzekły badaczy w Czarnobylu, są wschodnie żaby drzewne. Gatunek ten jest zwykle znany ze swojego jasnozielonego ubarwienia. Od czasu katastrofalnego stopienia rdzenia jądrowego w 1986 roku żaby przystosowały się do swojego obciążonego promieniowaniem środowiska, zmieniając kolor. W 2016 roku naukowcy zaczęli zauważać, że te maleńkie stworzenia w okolicy były nie tylko nieco ciemniejsze, ale również czarne jak smoła, co stanowiło wyraźny kontrast z ich pierwotnym zielonym odcieniem. W tym gatunku wykryto wyższy poziom melaniny, która odpowiada nie tylko za ciemniejszy odcień, ale także zapewnia ochronę przed szkodliwym działaniem promieniowania. Melanina ma niesamowitą zdolność pochłaniania i rozpraszania energii radioaktywnej, zmniejszając w ten sposób prawdopodobieństwo uszkodzenia komórek. W rezultacie żaby o ciemnym ubarwieniu stały się dominującym typem w czarnobylskiej strefie wykluczenia. Wódka atomowa. Po katastrofie w 1986 roku utworzono czarnobylską strefę wykluczenia. Jest to obszar, który najbardziej ucierpiał w wyniku katastrofy. Naukowcy szacują, że miejsce po wybuchu pozostanie niebezpieczne przez oszałamiające 24 tysiące lat. Jednak w pozornie opustoszałej przestrzeni grupa naukowców zdecydowała się na wyjątkowy projekt. Chcieli pozyskać wodę i płatki zbożowe z okolic Czarnobyla, a następnie przerobić je na wódkę o nazwie Atomic. Napój ten jest pierwszym i prawdopodobnie jedynym produktem konsumenckim, który wyszedł ze strefy wykluczenia od czasu katastrofy nuklearnej.
Badacze osiedlili się w mniej zanieczyszczonych częściach strefy i zaczęli uprawiać żyto. Zboże wykazywało pewną radioaktywność, która podczas procesu destylacji znikała. W rezultacie powstał spirytus, w którym jedyną wykrywalną radioaktywnością był naturalny węgiel 14, podobny do tego, który można znaleźć w każdym alkoholu. Wódka Atomic została następnie rozcieńczona wodą mineralną z głębokiej warstwy wodonośnej położonej około 10 km na południe od reaktora. Pomimo miejsca, w którym została znaleziona, wydawała się być wolna od radioaktywności. Lalki z Czarnobyla. Wśród ruin Czarnobyla można znaleźć setki zniszczonych i połamanych lalek. Leżały porozrzucane po całym mieście, a wiele z nich znajdowało się w miejscowym przedszkolu. Lalki stały się przedmiotem intryg i dyskusji. Wybuch w elektrowni jądrowej doprowadził do ewakuacji awaryjnej, narażając mieszkańców na znaczne poziomy promieniowania. Lalki nie były pozostawione przez dzieci, które uciekły w dniu katastrofy. Wiele z nich zostało umieszczonych w Czarnobylu jako atrakcja, podczas gdy niektóre były hołdem dla dzieci, które nagle straciły swoje domy, a następnie dzieciństwo z powodu tragedii. Akt ten wzbudził jednak pewne kontrowersje, ponieważ zacierał on granice między autentyczną narracją historyczną tragedii, a teoriami konstruowanymi przez zwiedzających. Wraz ze wzrostem turystyki na tym obszarze wzrosła również interakcja z zabawkami, co prowadzi do obaw o zachowanie należytego szacunku dla tego miejsca i jego tragicznej historii. Sylwetki zaginionych osób. Turyści w Czarnobylu zaczęli malować niesamowite graffiti na ścianach budynków, które przedstawiały sylwetki ludzi. Miasto jest niezamieszkane, ale jeśli się rozejrzymy, znajdziemy coś, co wielu nazywa cieniami zaginionych osób. Znajdowanie tych dzieł sztuki jest jak gra, ponieważ niektóre są niewiarygodnie małe i trudne do znalezienia. Sylwetki są zwykle przedstawiane tak, jakby cienie prawdziwych ludzi zatrzymały się w czasie. Cień dziecka, które ma nacisnąć włącznik światła, cień niemowlęcia bawiącego się ze sobą wchowanego, czy samotne, płaczące dziecko. To prawie tak, jakby te postaci były jedynymi mieszkańcami opustoszałego i radioaktywnego obszaru.
Opuszczona wieża chłodnicza. Jednym z najpopularniejszych miejsc w Czarnobylu są opuszczone wieże chłodnicze. Zbliżanie się do nich to podróż przez rozległą połać betonu usianą przeszkodami i reliktami budowlanymi. Akustyka wewnątrz większej wieży tworzy niemal surrealistyczne wrażenia, odbijając się echem najmniejszych dźwięków. Na podłodze leżą porozrzucane resztki aparatury chłodzącej i materiałów budowlanych, które nigdy nie miały być użyte. Te wieże są teraz niczym innym jak tematem dla ludzi, którzy badają to, co pozostało z Czarnobyla. Znasz inne ciekawe rzeczy, które znaleziono w Czarnobylu? Daj znać w komentarzu, a jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!